Rozwiązanie zacznijmy od przeanalizowania takiego diagramu słupkowego. Zobaczmy, co on przedstawia. Tu jest jakaś częstość względna. O, te wartości, które są zapisane nad słupkami, możemy w łatwy sposób zamienić na procent. I to nam się przyda w rozwiązaniu właśnie przykładu A, ponieważ mamy podać, jaki procent pracowników korzysta z tych czterech, z tych czterech środków komunikacji. Nie interesuje nas ten ostatni słupek. No dobra, no to, to sobie ładnie tutaj przeliczymy, bo czterdzieści cztery setne to przecież czterdzieści cztery procent, prawda? Możemy tak to zamienić. Więc najpierw zobaczymy tak. Czy zapiszemy zero przecinek czterdzieści cztery to czterdzieści cztery procent. I to jest liczba, która wyraża ilość pracowników poruszających się komunikacją miejską. Natomiast pozostali, czyli jeżeli od stu procent odejmiemy czterdzieści cztery procent, no to znajdziemy odpowiedź na, na pytanie z pierwszego przykładu. pięćdziesiąt sześć procent pracowników porusza się innym środkiem transportu niż komunikacja miejska. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę odcinki bonusowe i rozwiązania kolejnych przykładów.